Siemano wszystkim. Późnym popołudniem, bo już pewnie jest gdzieś 17. Zobaczcie, co ja tutaj dzisiaj wykonuję. O, czkawkę jakoś mam. Przeprosiłem stary pług. Wyciągnąłem go z krzaków. <laughs> I stwierdziłem, że w tym roku będę walił podorywkę. Bo zawsze talerzowałem lub coś, a w tym roku powiedziałem, że wezmę, wyciągnę stary pług i zrobię podoryweczkę sobie na polu. Dawno nie była robiona, żeby dwa razy ziemię przewalać. Ojciec całe życie robił podorywkę, bo zawsze mówił, że to ziemia inną strukturę ma, że to lepiej. No wiadomo, jest od groma słomy, bo się nie sprzedała, nikt nie chciał, no to rozwaliłem trzy paki ten i tyle, no i oram. Co tu będę więcej gadał? W niektórych miejscach się zapycha mi trochę, muszę wychodzić, o. Widzicie, tak okryje dosyć dobrze, coraz bardziej się wyślizguje i będzie coraz lepiej szło. Tu taki zagon zrobiłem po 20 metrów od tamtego zboża. Nie wiem, czy nie za mało, bo tu jest klin, tam jest 80 metrów szerokości. No i tak podzieliłem to, czyli tu na środku jest 20, w tamto 20 i w to 20 będzie 40 i dwa zagony i tam będzie jakby na równo. Tylko tu klin zostanie, nie? To jest całe życie tak tutaj u nas. No i mówię, te skiby coraz bardziej się wyślizgują. No stał nieużywany. Płas może z 5 lat, naprawdę. Bo stwierdziłem, że tym swoim trójką obracano do Zetora nie będę robił. Bo po pierwsze szkoda mi go na podorywki, on na grubą orkę, najwyżej można by grubo, ale lepiej podorywkę zrobić, to słoma niech tu pognije. A druga rzecz, ma płozy strasznie zjechane i ten. I nie będę jego używał, póki płos nie wymienię, nie? Wczoraj tam patrzyłem na Allegro, to jedna od 25 zł nawet i do 90, 80, 90, 70 zł, no to teraz wymienić 6, nie? To jest koszt. Ale zamówię te. Pojeżdżę najpierw tutaj po okolicznych sklepach, zobaczę co, jak, ile tu kosztuje i porównam ceny. Jak coś, to może kupię tutaj na miejscu. Nie będę zamawiał, bo to muszę dziury się zgrywać i tego. I jak widzicie, to jest tylko podorywka. To, że słoma wystaje, no to, bo tu gomoły pełne słomy, to nie zakryje. Ja tutaj na ile to mogę orać? To nawet jest trochę głębiej niż podorywka.
Tak o, ile to może być? Jest 10 centów? Może jest. Jakieś 8-10 centymetrów jest. No i dobra, tak o, luksior. Także wbijamy do ciągnika i ciśniemy, nie? No. Po co wziąłem te widełki? Widzicie, jak się zapycha. Zrobi taka gomoła i już cofanie nie da.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
Widać idzie, nie?
We are.
Mógłbym płycej zrobić trochę. Ale dobra tam. Widzicie, zawsze tam jak więcej słomy, to tam trochę się przypycha i coraz więcej się zbiera i się zbiera.
Curious, maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.
Nie chcę tej 30 mocno katować, żeby ona tak sobie fajnie chodziła.
Tu największe gomoły słomy i ta słoma nie zakryta. Jeszcze tu się zaora na grubo. Spokojnie. O. Ale wypada. Czasami trzeba wyjść samemu, nie? 30 MK daje radę. No i w takich sytuacjach o, albo cofnę, albo trzeba jeszcze, zaraz zobaczymy, albo będzie trzeba wyjść. No, przewaliło. Wszystko gra? No, widzicie, takie czasami zostanie. Ale to będzie w tym roku próchnicy w tej ziemi, że to tyle słomy, że się w pale nie mieści. I dobrze, ziemia będzie miała z czego brać, próchnica będzie w ziemi z czego, no. I luksior, ja tam wcale nie będę płakał, że nikt słomy nie chciał.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
Sami trzeba wyjść i tak się zapychać.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
Ale już tak takie roboty robić.
Superhero. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Sami widzicie, no, trochę to słowo zawsze problem. Niestety to będzie tak cały czas, bo tej słomy, mówię, Roman, to nic z tym nie zrobisz.
Lately been giving, gave my name to all of them. And the worst of it all is that I can't keep my heart straight. And the worst of it all is that I can't keep my heart straight.
No i co, idzie robota, nie? Jak widzicie. No wystaje takie słomy, ale to jest to, bo tu kombajn bardzo dużo zgubił. I tego, i to nic co z tego, że płótnie tego nie zakryje, nie? Ja to jeszcze będę bronował. Tu na to jeszcze będzie siana gorczyca. Najpierw posieję gorczycę, potem to przebronuję, to gorczyco. I potem jeszcze raz będzie orane na jesień, no. I bo jeszcze nie wiem, jak tu będę siał, z której strony, co. Muszę pomyśleć. No ale dzisiaj mamy tak w ogóle 7 sierpnia, to tak normalnie to już bym mógł myśleć, ile część pola będzie siane na wiosnę, ile na jesień, nie? No bo jak na jesień będę siał, to nie będę siał gorczycy, tak? No. To muszę sobie już rozkminić.
Seasons of the past, laying low in the day, the memories fade away.
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight from the Put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. One life full of things we know.